Cześć! Przy okazji, że pracuję nad albumem, chcę Wam pokazać, jak możecie montować narożniki na Waszych narożnikach albumów. To są takie nakładki metalowe z cienkiego metalu. Są różnego typu narożniki, te akurat są moje ulubione, ponieważ one pełnią przede wszystkim funkcję dekoracyjną, ale fajne są takie narożniki, które tutaj są bardziej zabudowane, wtedy pełnią taką lepszą tutaj ochronę na sam róg albumu, tektury. Istotne tutaj będzie, jak grubą tekturę macie. Ja tutaj działałam tylko na birmacie, więc nie jest tutaj zbytnio dużo powierzchni do zaciskania, tak nie mam dużego odstępu od tektury, ale jeśli na przykład macie takie narożniki są, które mają znacznie większy odstęp tutaj między jedną blaszką a drugą, to wtedy możliwe, że na przykład na birmacie będzie bardzo ciężko to zacisnąć. Warto więc mieć albo kilka różnego rodzaju narożników, albo dobrane pod konkretny sposób, jaki pracujecie. Grubość tektury, jeśli pracujecie tylko na jednej grubości, ja mam różne, bo mam właśnie, jak wspominam, birmatę i mam taką grubszą tekturę. Przydatnym narzędziem będzie albo młoteczek. Ja też zaciskałam kiedyś takimi kombinerkami, ale jest mi wygodniej młoteczkiem. Narożnik sobie delikatnie tutaj skraplam klejem. Naprawdę robię taką kropelkę i chyba <laughs> trochę przegięłam. W sensie za blisko zrobiłam krawędzi, a nie chcę, żeby wszystko wkoło się upaprało. Taki narożnik, jaki ja mam, on pełni raczej tylko funkcję dekoracyjną, a nie taką konkretnie zakrywającą jakieś niedoskonałości narożnika. Jeśli Wam tutaj się nie uda gdzieś sputnąć, zatniecie mocniej materiał. A są takie właśnie, które całkowicie Wam zakryją ten róg i wtedy możecie korzystać z takiego narożnika jako takie rozwiązanie awaryjne, jeśli coś Wam tutaj po prostu nie wyszło i w takim celu też mam takie właśnie narożniki, ale już nie będę grzebać i ich szukać, jak wyciągnęłam sobie te. Zwróćcie też uwagę, że macie narożniki, które mają różnej długości te skrzydełka na bok. Te są stosunkowo malusie, ale są takie, które są całkiem dość grube i ta przestrzeń, którą mam tutaj do papieru, mogłaby być niewystarczająca w przypadku innego narożnika. Mam nawet takie narożniki, które chyba są bardziej pod jakieś bardzo grubaśne księgi i to właśnie w jednym albumie z nich skorzystałam, bo tam miałam taką puchową tą okładkę. No i właśnie stwierdziłam, że mam te narożniki takie grubaśne, to je wykorzystam, bo tak nie za bardzo wiedziałam, do czego je użyć, jeśli właśnie nie do takiej grubaśnej okładki. I ja tu będę musiała uważać, żeby mi właśnie ten narożnik zamknął się pod tym papierem, no bo już zaczęłam sobie ozdabiać stronę. Lepiej jest to robić albo przed ozdabianiem strony, przed nakładaniem wszystkich klapek i mat, albo jeśli macie pewność, że nic Wam tutaj wadzić nie będzie. Ja sobie używam takiej chusteczki nawilżanej, która jest po prostu już sucha, ale sprawdzi się też fajnie jakaś bawełniana ściereczka, taka, która Wam gdzieś nie zabarwi materiału. I ja sobie delikatnie zaczynam to obstukiwać, ten narożnik. Nie jest to może jakieś super profesjonalne, ale no nie mam żadnych ekstra super narzędzi. Ale jakiś taki mały młoteczek fajnie się tutaj może sprawdzić. Słuchajcie, no obstukuję delikatnie, sprawdzam sobie, jak to tam wygląda. Delikatnie robię taki ruch tym młotkiem od zewnątrz do środka. Tak od strony zewnętrznej chcę wbijać, a nie tak, wiecie, na wprost. Okay. Na początku, a potem właśnie doklepujemy to sobie. Nie używam dużo siły, robię to naprawdę delikatnie i sprawdzam sobie, jak wygląda ten narożnik. Tu musiałam troszeczkę gdzieś mocniej, więcej siły użyć, więc... I zawsze starajcie się najpierw od środka, a potem na zewnątrz. Ok, jeszcze zobaczę, czym tutaj troszeczkę mi tutaj, widzicie, naszło na papier. Mi odstaje jeszcze. Też czasami macie albo te blaszki takie bardziej płaskie, takie są o wiele fajniejsze do pracy. A tutaj z kolei mam taką blaszkę, która delikatnie jest zaokrąglona w dół. Delikatnie sobie ten tutaj pypeć chcę wbić, bo on tak mi został, odstaje. Ok. No i jak dla mnie jest git. Nie uciekłam.
Możecie dać znać, w jaki Wy sposób montujecie te narożniki. Jak mówię, kiedyś to robiłam kombinerkami, ale kombinerkami bardzo często uszkadzałam tą stronę, tą ładną, a to nie było w moim celem, moim zamiarem. I dlatego to też robię przez ściereczkę. O. Dobra. I trzyma nam się. Możecie to zawsze podkleić jakimś takim mocniejszym klejem, takim porządniejszym. To jest taka blaszka stosunkowo dająca się plastycznie, wiecie. Ok. No tutaj mi się wygięło. Jeden narożnik jest gotowy. Lecę sobie z kolejnym, który gdzieś zaginął w akcji. Dobrze, jest tutaj. No i słuchajcie, gotowe. Narożniki są pomontowane. Zdecydowanie tej metody Wam nie polecam, jeśli macie śpiące dzieci wkoło siebie, ale idzie to nawet całkiem fajnie, całkiem sprawnie, szybko. No i bez takich szkód od kombinerek, które się gdzieś tam zaciska. Chyba narożniki trochę wyszły już z mody, ale mi osobiście one się bardzo podobają.
O, z tego pierwszego nie jestem <laughs> zadowolona w pełni, bo gdzieś mi się tutaj wykrzywił. Dobra, ale nie ma mocnego jakiegoś zagięcia, tylko tak dziwnie jakoś wygląda. No ale dobra. Myślę, że i tak jest dobrze. Jest dobrze. <laughs> Dzięki Wam wielkie za oglądanie. Doceniam wszystkie Wasze komentarze i lajki pod tymi filmami i Wasze subskrypcje. Do zobaczenia w kolejnych filmach poradnikowych. Pa, pa!